Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Anton Czechow. Córa Albionu. Przed dwór obywatela ziemskiego Griabowa zajechał piękny powóz na gumowych kołach o aksamitnym siedzeniu i z tłustym stangretem. Z powozu wysiadł powiatowy marszałek szlachty Fiodor Ilicz Otcow. W przedpokoju przywitał go zaspany lokaj. Państwo w domu? Spytał marszałek. Nie ma. Pani z dziećmi pojechała z wizytą, a pan z mamzelą guwernantką łowi ryby od samego rana. Otcow postał chwilę i poszedł nad rzekę szukać Griabowa. Znalazł go o dwie wiorsty od domu. Spojrzawszy w dół ze stromego brzegu rzeki i ujrzawszy Griabowa, Otcow parsknął śmiechem. Griabow, wysoki, gruby mężczyzna, siedział na piasku, podgiąwszy nogi po turecku i łowił ryby. Kapelusz zesunął mu się na tył głowy, krawat wykrzywił. Obok niego stała cienka Angielka z wyłupiastymi jak u raka oczyma i wielkim ptasim nosem, podobnym bardziej do haczyka niż do nosa. Ubrana była w białą, muślinową suknię, przez którą wyraźnie przeświecały jej chude, żółte ramiona. Ze złotego paska zwisał złoty zegarek. Łowiła również ryby. Otaczała ich zupełna cisza. Byli nieruchomi jak rzeka, na której unosiły się pływaki ich wędek. Nie miała baba kłopotu, zaśmiał się Otcow. Witaj, Iwanie Kuzmiczu. A, to ty, wyrzekł Griabow, nie odrywając oczu od wody. Przyjechałeś? Jak widzisz, a ty wciąż zajmujesz się jeszcze tym bzdurstwem. Nie odzwyczaiłeś się? Jakiego diabła? Cały dzień łowię, od samego rana. Źle się jakoś łowi. Nic nie złowiłem, ani ja, ani ta małpa zielona. Siedzimy, siedzimy, żeby to choć jakieś licho. Choć gwałtu krzycz. Pluń lepiej. Pójdziemy pić wódkę. Poczekaj. Może przecież coś złowimy. Koło wieczora ryba lepiej bierze. Siedzę tu, bracie, od samego rana. Takie nudy, że opowiedzieć trudno. Licho mnie skusiło przyzwyczajać się do łowienia. Wiem, że to niedorzeczność, ale siedzę. Siedzę jak hultaj jakiś, jak kajdaniarz i patrzę na wodę jak idiota.
Należałoby pojechać na sianokosy, a ja łowię ryby. Wczoraj w Chaponiewie sam biskup nabożeństwo odprawiał, a ja ryby łowiłem z tą ropuchą, z tą diablicą. Ale czyś ty zwariował? Spytał Otcow skonfudowany, zerkając na Angielkę. Wymyślasz przy damie i to na nią? A niech ją diabli. Wszystko jedno. Ani słówka nie rozumie po rosyjsku. Czy ją chwalić, czy ganić, jej wszystko jedno. Spojrzyj tylko na nos. Od samego widoku tego nosa można zemdleć. Siedzimy po całych dniach razem, ale żeby wyrzekła choć jedno słóweczko. Stoi jak strach na wróble i gały na wodę wytrzeszcza. Angielka ziewnęła, zmieniła robaka i zarzuciła wędkę. Nie mogę wyjść ze zdumienia, ciągnął dalej Griabow. Mieszka oślica dziesięć lat w Rosji i żeby choć jedno słówko po rosyjsku. Jakiś nasz arystokracik pojedzie do nich i prędko nauczy się paplać po tamecznemu. A oni diabli wiedzą co. Spojrzyj na nos. Na nos spojrzyj. Przestań. Niezręcznie. Czemu napadasz na kobietę? To nie jest kobieta. To dziewica. O kawalerach prawdopodobnie marzy, kukła diabelska. I pachnie od niej jakąś zgnilizną. Znienawidziłem ją, bracie. Nie mogę na nią patrzeć obojętnie. Kiedy spojrzy na mnie swoimi ślepiami, to się wzdrygam cały, jakbym się łokciem o kant uderzył. Także lubi łowić ryby. Spojrzyj, łowi i celebruje. Z pogardą na wszystko patrzy. Stoi bestia i ma świadomość, że jest człowiekiem, a więc władcą natury. A wiesz, jak się nazywa? Wilka Charlesowna Twice. Tfu, wymówić nie można. Angielka, usłyszawszy swoje nazwisko, spokojnie zwróciła nos w stronę Griabowa i zmierzyła go wzgardliwym spojrzeniem. Z Griabowa przeniosła wzrok na Otcowa i również oblała go swą wzgardą. A wszystko w milczeniu, poważnie, z flegmą. Widziałeś? Spytał śmiejąc się Griabow. <laughs> Ot, macie, powiada. Ach ty koczkodanie. Tylko ze względu na dzieci trzymam tego trytona. Gdyby nie dzieci, to bym nie dopuścił jej o dziesięć wiorst do swego majątku. Nos jak u jastrzębia. A kibić?
Ta lala przypomina mi długi gwóźdź. Chce mi się, wiesz, wziąć ją i wbić w ziemię. Poczekaj, u mnie zdaje się, bierze. Griabow wstał i pociągnął. Raz. Potem pociągnął znowu i nie wydobył haczyka. Zaczepił się, powiedział i zmarszczył brwi. O kamień prawdopodobnie do licha. Na jego twarzy pojawił się wyraz cierpienia. Wzdychając, poruszając się niespokojnie i mrucząc przekleństwa, zaczął szarpać wędkę. Szarpanie jednak nie doprowadziło do niczego. Griabow zbladł. Jaka szkoda. Trzeba będzie wleźć do wody. Ale rzuć do diabła! Niemożliwe. Przed wieczorem najlepiej się łowi. Co za niemiła przygoda, mój Boże. Trzeba leźć do wody. No trzeba. A gdybyś wiedział, jak mi się nie chce rozbierać. Angielkę trzeba usunąć. Przy niej nie wypada się rozbierać. O, jednak dama. Griabow zrzucił kapelusz i krawat. Miss... Ee... Zwrócił się do Angielki. Miss Twice, je vous prie... Jak jej powiedzieć? Jak ci powiedzieć, żebyś zrozumiała? Posłuchaj pani. Tam. Tam iść. Słyszysz? Miss Twice wionęła na Griabowa pogardą i wydała dźwięk nosowy. Co? Nie rozumiesz? Wynoś się stąd, mówię ci. Muszę się rozebrać, kukło diabelska. Tam idź, tam. Griabow pociągnął Miss za rękaw, wskazał jej na krzaki i przysiadł na ziemi. Miało to oznaczać idź za krzaki i schowaj się tam. Angielka, ruszając energicznie brwiami, wyrzekła prędko jakiś długi frazes angielski. Obywatele parsknęli śmiechem. Pierwszy raz w życiu słyszę jej głos. Nie ma co mówić, głosik. Pluń! Chodźmy pić wódkę. Niemożliwe. Teraz powinna się złowić. Wieczór. No co robić? A to dopiero historia. Trzeba będzie przy niej się rozebrać. Griabow zrzucił z siebie marynarkę i kamizelkę i siadł na piasku, by zdjąć buty. Posłuchaj, Iwanie Kuzmiczu, zwrócił mu uwagę marszałek, śmiejąc się w kułak. To już naigrawanie się. Nikt jej nie prosi, żeby nie rozumiała. To nauka dla nich, dla cudzoziemców.
Griabow zdjął buty, spodnie, zrzucił z siebie bieliznę i został w stroju Adama. Otcow trzymał się za brzuch i aż zarumienił się ze śmiechu i wstydu. Angielka poruszała brwiami i mrugała oczyma. Po jej wyżółkłej twarzy przemknął się wyniosły, pogardliwy uśmiech. Trzeba ostygnąć, powiedział Griabow, klepiąc się po brzuchu. Powiedz mi, proszę cię, dlaczego ja co lato dostaję wysypki na piersiach? Właźże do wody albo przykryj się czymś, bydle. I żeby się chociaż zmieszała, podła, powiedział Griabow, włażąc do wody i robiąc znak krzyża. Brrr, zimna woda. Patrz, jak brwiami rusza. Nie odchodzi. Stoi ponad tłumem. <laughs> Nawet nie uważa nas za ludzi. Wszedł po kolana w wodę i wyprostowawszy całą swą kolosalną figurę, powiedział. Tu dla ciebie nie Anglia, co? Miss Twice obojętnie zmieniła robaka, ziewnęła i zarzuciła wędkę. Notcow się odwrócił. Griabow odczepił haczyk, dał nurka i sapiąc, wylazł z wody. Dwie minuty później siedział znów na piasku i łowił ryby.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.